Siemanko, siemanko, jest wcześnie rano, a w dzisiejszym odcinku wybieram się do Busan. Jestem nadal w Korei Południowej i jadę do drugiego największego miasta tutaj w Korei Południowej. Miasto liczy około 4 milionów mieszkańców. Jest położone nad morzem, co też super, bo dzisiaj jest dosyć słoneczna pogoda. Bilet już kupiony, mam tutaj ze sobą bilecik. Chińskie znaczki. Na szczęście babka, która sprzedawała bilety, coś tam po angielsku mówiła, więc udało się kupić. Cena biletu to 25 tysięcy wonów. To będzie jakieś około 70 zł w jedną stronę. No jest to dosyć drogo, bym powiedział. <clears throat> No ale podróż też szybko minie, no bo tak naprawdę te pociągi są ultra, mega, super, hiper szybkie, więc też będzie dość... O, jedzie chyba, jedzie, jedzie, patrz, patrz. Yeah. Czymś takim będę zaraz jechał. Ale to pruje. No te pociągi lecą z 300 na godzinę. O, leci kolejny. Wow. Ale rakieta. Jak to się stoi z oddali, to słychać, jakby samolot leciał. Naprawdę rozpędzają się do 300 na godzinę. I odległość od miejsca, gdzie jestem, czyli Gimcheon, do Busan to jest jakoś, nie wiem, z 200-300 kilometrów i przejadę to w godzinę jakoś i 5 minut. Także mega, mega fajnie, no bo autem zeszłoby z 2-3 razy dłużej, a tutaj godzinka, jeszcze jakieś przystanki po drodze pewnie na innych stacjach i będę na miejscu. No dobrze, zapraszam Was do oglądania w takim razie i no, odkryjmy to miasto razem.
No i słuchajcie, dojechałem do Busan. Podróż minęła szybko. Pociąg leciał z 300 na godzinę. Komfortowe bardzo warunki. Teraz jestem w mieście. Trochę się tutaj muszę odnaleźć, zobaczyć, gdzie tutaj do atrakcji, które mam zaplanowane. I zaraz widzimy się już z miasta i z punktów, które mam zaplanowane do zwiedzania. Słuchajcie, jadę teraz koreańskim autobusem miejskim, można by tak rzec. No i pierwszym punktem, który planuję zobaczyć, to jest plaża tutaj w mieście, ale oddalona od centrum o 40 minut jazdy autobusem i później jeszcze 10 minut z buta trzeba będzie dojść. I tutaj przede mną jest mapka, którą wam pokażę. O. Zaczęliśmy podróż odtąd, a chcemy dojechać tutaj. To jest 40 minut jazdy autobusem w pozycji stojącej, bo wszystkie miejsca praktycznie są zajęte. No i jestem, dojechałem na plażę. Idę właśnie w stronie tej plaży. Coś się tam dzieje. Na całym mieście, w całym mieście słychać jakąś imprezę. To jest niedziela może też dlatego, ale pogoda jest naprawdę fajna. Się wypogodziło, cieplutko, słoneczko świeci. Super. Dobra, lecimy na plażę. Jedna z najładniejszych plaż tutaj w Korei.
자, 이런 식으로 즐기시면 돼요. 아시겠죠? 예!
자, 이 곡은요.
Ale ludzi tutaj, ja cię kręcę.
무대 쪽으로 집합! 예! Hey, put your hands up! 박수 쳐, 박수!
자, 해운대 북극곰 조금 더 신나게 놀아보도록 하겠습니다. 다시 한 번 더 양손 머리 위로! Put your hands up! 자리에서 뛰어! Go, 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 go! Go, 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 go! Go, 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 go!
Hey, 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 hey! 여러분들 빨리 놀아야 돼! 4분밖에 안 남았어요, 우리. 아, 예! Let's go!
자, 이번엔 머리 위로.
Powiem wam, że jestem pierwszy raz na takim wydarzeniu z K-popu i nawet fajne to jest. To jest takie, ale nie wiem, disco polo, tylko że lepsze, dużo bardziej skoczne, dużo bardziej energiczne, takie zachęcające wręcz do tańca. Fajne, <laughs> naprawdę takie. No. Coś innego, no <laughs> nie przeżyłem czegoś takiego jeszcze. Raczej tutaj nikt nie tańczy, to jest tak, żeby sobie posłuchać, ale jest naprawdę głośno, po całym mieście się niesie. A miasto robi wrażenie, naprawdę nie spodziewałem się. Jak Korea mi się nie do końca tak podobała, nie potrafiłem się tutaj za bardzo odnaleźć, no to tutaj myślę, że bym się odnalazł. Fajnie jest, naprawdę dużo wieżowców, plaże, góry. I tutaj mamy z tyłu jeden z najwyższych wieżowców, 411 metrów wysokości, na który będę chciał dzisiaj się tam wbić i zobaczyć całą panoramę. Patrzcie, tu jakaś tabliczka, jakby było tsunami, gdzie się ewakuować. Czyli te tsunami jednak nawiedzają tutaj też Koreę. Słuchajcie, jestem w tym Busan przez dosłownie, nie wiem, godzinę, półtora i naprawdę mi się tutaj podoba. Jest super, no nawet mógłbym tu mieszkać. Naprawdę mógłbym tu mieszkać. Jest takie połączenie nowoczesności z czymś takim, nie wiem, starym, jak jakieś slumsy w Brazylii, jakieś fawele. Naprawdę to wygląda tutaj super. Woda piękna, słońce świeci, dużo zieleni, dużo parków, dużo ludzi tutaj chodzi, uśmiechniętych, dużo się dzieje. No super, naprawdę się nie spodziewałem, że takie miejsce tutaj ładne znajdę.
A teraz, podążając właśnie brzegiem tej plaży, jednej z najpopularniejszych w Korei, tej Haeundae Beach, udaję się w stronę wieżowca, który jest tutaj. Jest już bliziutko i za chwilkę będę próbował się na niego wdrapać na 100. piętro. Ma 411 metrów wysokości. Panorama podobno jest zapierająca dech w piersiach, więc naprawdę powinno być nieziemsko. Tylko kwestia jest biletu, bo czytałem na forach, że cena wynosi, jak się kupuje na miejscu, jakoś 24 tysiące wonów, a jak się kupi przez internet, to 15 tysięcy, więc no idę zobaczyć, zapytam się, ile tam kosztuje. Jak będzie te 24, to postaram się kupić przez neta. Zawsze to jakaś oszczędność. No i lecę, zobaczymy. Wszystko wam później powiem, jak to się udało ogarnąć i gdzie najlepiej kupić ten bilet. No i na pewno zobaczycie tą panoramę, która jest podobno nieziemska. Słuchajcie, jestem na samej górze, na 100. piętrze, ale super widoki, naprawdę niesamowite wrażenie. Udało się kupić bilet nie tutaj na miejscu za 23 tysiące wonów, ale kupiliśmy to przez internet za 15 czy tam 16 tysięcy, więc udało się dosyć sporo zaoszczędzić. Ale widoki są tutaj wow. No niesamowite. Pięknie to wygląda, otoczone miasto wodą, górki, pagórki. Pięknie.
Ale to naprawdę robi robotę. Zobaczcie, tutaj mamy tak jakby nowoczesne miasto. Nowoczesne budynki, konstrukcje. Trochę się odbija tutaj słońce, słabo widać. Tu jest wszystko nowoczesne. A tutaj po drugiej stronie mamy te budynki takie stare, wybudowane na pewno kilkadziesiąt lat temu. Ale ładnie to wygląda. Nie no, to jest punkt naprawdę, który trzeba zobaczyć. Jak do tej pory to byłem na takich jakby wieżowcach z widokiem na miasto w Stanach. Byłem w Nowym Jorku i w Chicago. No ale tutaj też nie odstaje to w ogóle od tych wieżowców w Stanach. A wręcz powiedziałbym, że może i nawet robi większe wrażenie, bo jest tutaj ta przestrzeń, woda jest przed nami, ogrom wody i te budowle są całkiem inne niż te, które znamy z zachodu. Jest całkiem inaczej, jest ładnie. Naprawdę. I pogoda też jest super. A dzisiejsze zwiedzanie? Jestem w szoku. No i dobra. Wróciliśmy z tego budynku ogromnego, który jest zasłonięty teraz przez drzewo. No i co do tego miejsca, super wrażenie, naprawdę było niesamowicie. Polecam każdemu wjeżdżanie na takie właśnie budynki. A ja teraz się spieszę, żeby dotrzeć w inną część miasta. Będzie to trwało aż 1,5 godziny autobusem. O proszę, jak pięknie wygląda ten budynek. 1,5 godziny autobusem w taką dzielnicę trochę biedniejszą. Takie ala, nie wiem, slumsy można powiedzieć tutejsze. No trochę goni czas, bo to jeden dzień tylko jest na takie zwiedzanie. Później jeszcze mam zamiar pochodzić trochę po centrum. Coś zjeść tutaj wiadomo i jeszcze jakieś targi rybne, coś takiego ogarnąć.
Słuchajcie, żegnam się z wami z tej pierwszej części z Busan. Postanowiłem, że podzielę to na dwie części. Na część bogatszą, no i na część biedniejszą. Zachęcam do obejrzenia dwóch odcinków, żeby zobaczyć kontrast, bo to jest cały czas to samo miasto. Ja się z wami żegnam z pierwszej części, od razu zapraszam na drugą część. Zostawiajcie łapki, suby, oglądajcie, śledźcie kolejne odcinki. Na razie, cześć.